Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Przed nami kilka chłodniejszych dni, co jutro najmocniej odczujemy w północnych regionach, bo właśnie nad północną część nasuną się chmury frontu, za którym napłynie chłodniejsze powietrze. W kolejnych dniach stopniowo wypełni cały kraj. Południe Polski jutro zostanie jeszcze w cieplejszej masie. Na południu Europy nadal najcieplej, choć ten skwar powoli się zmniejsza. Sporo pogodowych zmian w Francji. Tam w wielu miejscach popada i temperatura spadnie do 23 stopni. Podobnie ma być w Londynie, choć akurat w tym mieście słonecznie. Natomiast większy spadek na termometrach da się odczuć w Skandynawii. A przed nami kolejna rześka noc. Nad ranem spodziewamy się od 12 do 15 stopni. Na pewno chłodniej będzie w rejonach podgórskich. Na południu aż po centrum pogodne, czyste niebo, natomiast na północy zachmurzy się. Nad ranem na wybrzeżu już ma być dużo chmur i tam czasami popada. W Kotlinach Sudeckich możliwe mgły, które ograniczą widzialność do 500 metrów. Wiatr południowo-zachodni, słaby, na północy umiarkowany, a na wybrzeżu chwilami może być wręcz porywisty. Jutro od rana na północy dużo chmur, choć chwilami da się zobaczyć jaśniejsze niebo. Tam miejscami pojawią się przelotne opady deszczu, a im dalej na południe, tym więcej słońca. Ciśnienie ze spadkiem, a to temperatura, jakiej spodziewamy się około 10. Kilka godzin później na północy miejscami będzie się chmurzyć i przelotnie padać. Na Podlasiu i Mazurach lokalnie może nawet zagrzmi. Poza tym słonecznie, choć nie bez chmur. Najchłodniej nad morzem 19 stopni i do tego tam wiatr odbierze trochę ciepła, a najcieplej miejscami na południu kraju do 28 stopni. Ciśnienie będzie spadać wczesnym popołudniem. Na warszawskich barometrach zobaczymy 993 hektopaskale. W czwartek chłodniej. Na południu i na północnych krańcach dużo chmur i tam miejscami popada. Na wybrzeżu chyba nawet zagrzmi. Poza tym dość słonecznie. W piątek czasami popada na Pomorzu po Mazury, a także od Podhala po Podkarpacie. Reszta kraju pogodniejsza. Silniejszy wiatr nad morzem, choć w głębi kraju chwilami też odczuwalny. Na termometrach najwyżej od 18 stopni na Pomorzu do 23 w centrum. W sobotę na północy przewaga chmur i przelotne opady, a na północnym wschodzie nawet burze. Pogodniejsze południe, ale i tam nie za ciepło. W całym kraju poczujemy silniejszy wiatr, nad morzem porywy do 60 km na godzinę. W niedzielę bardzo podobna sytuacja. Poniedziałek cieplejszy i ze słońcem od centrum po Sudety i Karpaty, a na północy więcej chmur i miejscami trochę deszczu. No i najwyżej do 25 stopni. Dopiero koniec przyszłego tygodnia może być gorący. Do zobaczenia.
Monika Andrzejczak, dobry wieczór Państwu. W Nowym Dworze Mazowieckim w tej chwili na termometrach jeszcze 21 stopni, ale z każdą godziną będzie się robić coraz chłodniej. Przed nami naprawdę rześka noc, choć chyba nie mamy jeszcze co narzekać, biorąc pod uwagę, co się zdarzy z temperaturą w najbliższy weekend w czasie nocy, to ta najbliższa faktycznie jeszcze jest dość ciepła. Nad ranem spodziewamy się od 12 stopni w południe. Coraz chłodniej w weekend na termometrach, uwaga, od 17 do 23, a w nocy poniżej 10. Jesień? Mam nadzieję, że jeszcze nie. Do zobaczenia.